Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bunny. Dzisiaj bitwa FPK z klanu 3XR, cześć.
Cześć, witam wszystkich czołgistów.
Powiedz na początku standardowo, jaki plan mieliście, bo gracie w Plutonie, co chcieliście osiągnąć w tej bitwie.
Jak najbardziej. Tak jak widać, ja tutaj gram czołgiem M60 Patton, a Miłosz tutaj gra E5, a Droid tutaj Objectikiem, też powiedzmy czołg nagroda, tak samo jak i mój Patton. Postanowiliśmy, że tak jak również większość teamu pojedziemy na prawą stronę, jako już nasze czołgi mają no, takie powiedzmy w miarę dobre przyspieszenie, w miarę też nas rzuciło, szybko tam dojedziemy. Zresztą większość naszego teamu też tam się udała, także po prostu postanowiliśmy, że najprawdopodobniej tą stronę ostro przepchniemy.
Aha, czyli w zasadzie klasycznie. Widzę, że ciągniecie na górkę, tak?
A tak, jak najbardziej tutaj bynajmniej ja stwierdziłem, że w sumie jak najszybciej pod tą górkę muszę podjechać. A ten typ 61 też tam się ustawił, także na początku jak podjeżdżałem, to do niego tam celowałem, żeby w razie czego jakby się do mnie wychylił, to mu jakąś fajną pesteczkę wsadzić, ale niestety tak na początku się nie stało.
Mhm. Wiesz co, mało graczy ma styczność z tym M60, może powiedz coś więcej o nim. Mocne, słabe strony.
Jak najbardziej. Ogólnie jest to czołg naprawdę mega zbliżony do zwykłego Pattona. Z tym, że no jednak różnica jest jednak nie jakaś mega widoczna, ale jednak jest i postaram się to trochę przybliżyć. Ogólnie sam w sobie czołg jest moim zdaniem trudnym czołgiem do gry. Jest on naprawdę bardzo duży, jak na czołg średni jest naprawdę gigantem. No, porównajcie sobie go do E5, no ma niemalże takie same rozmiary. Kolejnym takim aspektem jest to, że nawet jak chcemy wychylić samą wieżę, to tak naprawdę na początku nam się wychyla ten niestety okropny dzyndzel, w którego no, z przyjemnością pakują przeciwnicy. Tak naprawdę jarzmo tego działa, one w ogóle nie istnieje. I dlaczego zapytacie? Ponieważ nawet jeśli przeciwnik w nie strzeli, to on nie zatrzymuje nigdy pocisków, tylko no, w 95% tam pociski wchodzą. Ogólnie czołg naprawdę ma celną armatę, szybkie skupianie, dość dobry powiedzmy przeładunek, także ogólnie możliwości działa są spore, no ale ta wielkość tego czołgu tak naprawdę niweluje często to, co możemy zrobić w bitwie. No a prędkość no, jest taka naprawdę w miarę, nie jest to jakiś powiedzmy potwór, jeśli chodzi o osiąganie jakichś tutaj wybitnych wyników tych kilometrów na godzinę, ale naprawdę po mapie fajnie się porusza.
Mhm. No już 4-5, czyli sytuacja zaczyna się na korzyść przeciwników klarować.
Tak, jak najbardziej. To w sumie my zauważyliśmy, że właśnie na drugiej flance przeciwnicy tam ostro spuszowali. Mi już wtedy Miłosz właśnie mówił, że słuchaj, walcz sobie z tamtymi AMX-ami, ale zwróć na to uwagę, co się dzieje na tej drugiej flance.
Mhm. Mhm.
A ja mu mówię z kolei tak, nie no Miłosz, może po prostu sobie jeszcze tutaj porobimy damage'a, ale on mówi, nie, Sebastian, słuchaj, Przemyśl sobie to, lepiej po prostu wróć. I tak też stwierdziłem, no dobra Miłosz, ale ja mówię ci po prostu, lepiej by było, jakbyśmy zostali i sobie coś porobili, a tak to najprawdopodobniej i tak będzie przegrana. No ale dobra, uczyniłem tak, jak mi powiedział. Z Miłoszem naprawdę gram bardzo dużo, znamy się nie tylko powiedzmy w grze, już się też widywaliśmy, rozmawialiśmy również powiedzmy o grze oraz powiedzmy o innych różnych rzeczach, także naprawdę dobrze się rozumiemy.
Mhm.
Także stwierdziłem, no dobra, no Miłosz jest na pewno doświadczonym graczem, bardzo dobrym graczem, sądzę, że jednym z najlepszych na serwerze, tak bynajmniej pokazują aktualne jego wyniki Recenta WN-a.
Mhm.
Jego wyniki to często no ponad 4000 to jest taki mega standard, no zwykle tak 4,5 tysiąca WN-a to jest tak powiedzmy na niego taka norma.
O kurczę.
No ale dobra, zobaczmy, co się dzieje dalej. Ja się tutaj wracam, Miłosz w sumie robi tak samo. I nie wiem, czy widzieliście, ale Object 268, którego minąłem, niestety jest na awku, co nas bardzo zmartwiło.
Mhm. No tak, bo to zawsze jeden mniej, szczególnie, że to dziesiątka, których nie ma już za dużo, tak? Wspominał...
No, dokładnie. Tym bardziej, że ci przeciwnicy no, nacierają tutaj ewidentnie dość mocno, także strata jednego czołgu, który teoretycznie mógłby się naprawdę bardzo nam tutaj przydać, była naprawdę dość niemiłym aspektem tej bitwy.
Mhm. Dokładnie. No, 8-8 wyrównałeś. Grasz też w Prolidze, może coś więcej o tym powiesz?
A znaczy, może jeszcze w Prolidze nie gram, ale jakby moim zespołem właśnie zakwalifikowaliśmy się do Proligi i tam właśnie będziemy przechodzić.
Mhm.
Właśnie między innymi też Miłosz, z którym tutaj właśnie gram też w Plutonie, do tej Proligi też idzie razem ze mną, jesteśmy razem w zespole.
Mhm. Mhm.
Jest to zespół Auto French, jest to polski zespół składający się właśnie z polskich graczy. Powiedzmy na pewno też ci gracze, może nie wszyscy, ale niektórym są pewnie znani, taki chociażby gracz jak Carmon na pewno w polskiej społeczności gry jest bardzo znaną osobą i też na pewno mocnym autorytetem.
Mhm. Okej, tutaj dopiero pierwsze obrażenia przyjąłeś, nie, drugie obrażenia, sam już masz 4400, no i trzymacie się razem. Jaki był dalszy pomysł na bitwę?
Tak naprawdę stwierdziliśmy, że póki co musimy ich trzymać na dystans, bo mieli no dość powiedzmy sporo tego HP, a nie mieliśmy aktualnie wtedy nawet żadnych modów, które by to nam pokazywały, ale no to było po prostu widoczne, że te czołgi, pamiętaliśmy to po prostu, że te czołgi mają dużo HP, mają przewagę.
Mhm.
No, wiedzieliśmy dlatego, że no, tym bardziej ten Object 268 tak naprawdę się nie liczy, że musimy trzymać ich na dystans, bo jakby podjechali, to ta przewaga HP była po prostu by dla nich no naprawdę czymś, co by nas mogło doprowadzić bardzo szybko do porażki. Widać też, że staramy się właśnie strzelać w te czołgi E75 jakieś tam powiedzmy, czy tam jakieś inne rzeczy. Także no To, co na razie się ukazuje, to jakoś tam próbujemy wyeliminować.
Pewnie, no mam wrażenie, że przeciwnicy pewności siebie nabrali, tak trochę wam wyjeżdżają, a wy opanowaliście bardzo ważną sztukę w wocie, czyli umiejętnego wycofania się na inną pozycję, co rzadko się u graczy zdarza, szczerze mówiąc.
Tak, w sumie bardzo ważnym elementem tej bitwy, tak samo jak i innych bitew, nawet niekoniecznie jakiś tam super, które razem rozgrywamy, bo raz lepiej idzie, raz gorzej, to tak jak sądzę też każdemu, to jest komunikacja i no między innymi dzięki temu tutaj udawało nam się powoli tutaj tych przeciwników rozbrajać, oklepywać. Miłosz mnie informował o różnych ważnych aspektach tej bitwy, w który czołg teoretycznie powinienem móc bić w ogóle, który powinienem też.
Mhm.
Tak samo ja i Miłosza informowałem o tym, ile mam pocisków, chociażby takich, owakich. Takie informacje są dla nas naprawdę bardzo istotne i często po prostu właśnie dzięki wymianie informacji no można po prostu zyskać przewagę nad przeciwnikiem, który nie gra w Plutonie tak jak my.
No dokładnie, dokładnie tak. Zresztą nieraz się mówi, że jeden dobry Pluton wygrywa bitwę, tak? I być może wam to się też teraz uda.
No zaraz zobaczymy sobie, jak to wszystko się potoczy dalej. Miłosz tam zaczął prowadzić ostrą walkę z tamtym FV-em.
Mhm.
Szczerze, bałem się, że ten FV Miłoszowi może ostro wpakować, ale mimo wszystko naprawdę ostro Miłosz tam sobie z nim radził.
Mhm.
Mnie trochę wystraszyła ta esetka. Jak się, powiedzmy, nagle ona ukazała, myślałem, że zaraz dostanę bułę, ale całe szczęście, że tak się nie stało. No a później po prostu E7 piąteczka wyjechała, próbowałem jakoś jej strzelać.
Mhm.
Tam widać taki strzał w wieży, jaki próbowałem strzelić. Ogólnie z pocisków, tym bardziej kumulujących, często właśnie w ten przód wieży wchodzi, ale jeśli trafi jednak pocisk w te jarzmo, to no, nie da rady jednak tego jarzma tak łatwo przebić.
Mhm. No to jasne. I jeszcze powiedz coś może o swoim kanale YouTube, który prowadzisz.
No jak najbardziej. Prowadzę właśnie aktualnie kanał też na YouTubie, który powiedzmy nie jest tam, nie ma tam jakichś cudów, ale jest to kanał bardziej o charakterystyce szkoleniowej. Staram się tam wrzucać właśnie takiego różnego rodzaju filmiki, które często wyjaśniają jakieś kwestie, o które mnie proszą gracze, no głównie powiedzmy z klanu szkoleniowego BiPro, w którym uczestniczę, w którym właśnie rozgrywam jakieś plutony szkoleniowe, staram się często właśnie graczom doradzać, no, jakieś ciekawe powiedzmy aspekty im podpowiedzieć i właśnie poprzez to, żeby dotrzeć właśnie do nich, często nawet jak gdzieś są, no nie wiem, powiedzmy poza domem i jeśli chcą sobie czegoś się dowiedzieć, to mogą sobie chociażby puścić filmik. Są tam też również filmiki takie bardziej, jakby to ująć, ukazujące taką jakby luźną rozgrywkę, czyli tak zwane highlighty, w których jakby ciekawie staram się ukazać jakby w krótki sposób bitewkę.
Mhm. No właśnie te filmiki oglądałem i oczywiście umieszczę link w opisie, jeśli będziesz chciał.
No jak najbardziej.
Uważam, że warto je obejrzeć. No są warte obejrzenia, tak?
No i co tu też teraz tak widać? No ruszyłem totalnie na tego WTK, bo wiedziałem, że on już tam ładuje.
Dokładnie.
Z kolei tutaj nastała chwila grozy. FV wyjechał na Miłosza, całe szczęście nie zone-shotował go, a ja, tak jak widzicie, mogłem dokończyć dzieła zniszczenia, a raczej je kontynuować i po prostu strzelać mu pięknie w dupsko.
Mhm. <laughs> No tak, lodówka się pożegna. Poszedł na pewniaka, tak?
No, na pewniaka, no jednak on chyba sądził, że Miłosza od razu tak łatwo przebije, ale to był taki zbyt dynamiczny w mojej ocenie wyjazd, nie przymierzył chyba do końca i tak to jednak się stało dla niego.
Dokładnie. No to co, chodźmy do podsumowania.
No jak najbardziej.
Włączam. Okej, zobaczmy, co udało się zdziałać dokładnie. Jest MK, oczywiście ogień skuteczny i brutal, duży kaliber i ostatnie, nie podświetla mi się to chyba kluczowa współpraca, tak?
Znaczy nie, tutaj akurat nie mieliśmy medalu za tam zabicie powiedzmy tych fraksów. A, no tylko to wsparcie, o wsparcie, nie wiem czy wymieniłeś.
Okej, dobra. No to przejdźmy do wyniku drużynowego i może ty parę słów o tym powiesz.
Dobrze, to no wiecie co, ja tak naprawdę podczas tej bitwy mało, mało troszkę mówiłem o bitwie, a więcej mówiłem o troszkę innych aspektach. Może będzie jeszcze okazja, żeby kiedyś no, bardziej się skupić na bitwie, no ale teraz może tak tą bitwę troszkę podsumujmy jeszcze przy okazji właśnie tych wyników końcowych. Tak jak widzicie, Miłosz tutaj zrobił naprawdę całkiem fajny damage, tak samo no sądzę, że i ja. I właśnie ta bitwa, ona nie była jakąś naszą bitwą, powiedzmy, życia, jeśli by tak patrzeć indywidualnie, ale naprawdę była świetną bitwą dla nas obydwu z racji tego, że zagraliśmy ją razem i naprawdę przyjemnie nam się grało, że to jest taka dla nas jakby ta bitwa jest taką naszą wspólną nagrodą, non stop się komunikowaliśmy, oczywiście wykorzystywaliśmy też swoje umiejętności, ale tak jak widzieliście, wtedy kiedy było trzeba, ja też się posłuchałem Miłosza, wróciliśmy razem na bazę, no jednak zrobiliśmy tą taką powiedzmy obronę tej bazy, ten nieprzyjacielski rajd przeciwników jakoś powstrzymaliśmy. Może nie wszyscy byli jakimiś koksami, ja nie mam XVM, a także nie wiem jaki był ich poziom umiejętności, ale na pewno nie byli to też jacyś mega słabi gracze, także jakiś tam na pewno opór stawiali, no i też no, nie było wcale to dla nas łatwe, no ale udało się, no i uzyskaliśmy to, co uzyskaliśmy. Miłosz jeszcze 6 fraksów zrobił, ja tutaj też 3 fraksy. No i w sumie chyba to by było na tyle, jeśli chodzi o wyniki tej bitwy.
Okej, to jeszcze przejdźmy do raportu szczegółowego. Oddałeś 35 strzałów, z czego 28 dosięgnęło celu i 24 przebiło. W sumie 8773 damage'u, z czego 1180 z dystansu większego niż 300 metrów. Sam otrzymałeś 5 trafień, 3 przebicia i 2 bez przebicia, co w sumie pozwoliło ci zatrzymać 960 punktów obrażeń na swoim pancerzu. No i uszkodziłeś 11 pojazdów, z czego 3 wykończyłeś. Powiedz jeszcze, jak uważasz, bo często jest tak, że właśnie ktoś robi 3 fragi, ale myślę, że damage jest ważniejszy. Jakie jest twoje zdanie na ten temat?
Moje zdanie jest takie, że też damage jest ważny, ale frag też jest ważny, ale jakby to tak podsumować, musi być pewna taka jakby symbioza zachowana. Czyli przykładowo, ja zwykle patrzę na to w taki sposób. Jeśli robię 1000 damage'a, to fajnie, żebym miał jeszcze do tego fraga. Jeśli robię 2000, to żebym miał chociaż te dwa fragi. Czyli ja się zawsze staram jakby te dwie rzeczy z sobą powiązać i nie wyróżniam ani damage'a powiedzmy jakoś szczególnie, ani też jakby fragów.
Mhm.
Bo ważne jest zarówno właśnie osłabianie tych przeciwników, właśnie zmniejszając ich pulę HP, ale również ważne jest też likwidowanie luf.
No tak. Okej, czy wyszedłeś do tyłu 21 tysięcy, tam już grubo z amunicją było, z tego co pamiętam, 106 tysięcy wydałeś na ammo, tak? W sumie 1200.
Tak, jak najbardziej. No tam było widać, że sporo jednak tych pocisków kumulujących używałem, ale no po prostu wtedy, kiedy też było powiedzmy trzeba, jak były jakieś czołgi, które nie wymagały tego golda, to jednak waliłem z tych APCR-ów, ale no jednak takie czołgi jak esetka, no z tych APCR-ów jest naprawdę ciężko przebić ją chociażby w przód wieży i no niestety przyczyniło się też to w taki sposób, że jestem stratny na tej bitwie 21 tysięcy, no ale nie oszukujmy się, no w moim klanie, którym jest 3XR, no jest to banalna suma i tak naprawdę na twierdzy naprawdę masę tych kredytów można zarobić i to dla mnie nie jest żadna strata.
No tak, w zasadzie to tej esetki nie widziałeś moim zdaniem na tyle, żeby używać zwykłych pocisków, bo tam była widoczna tylko i wyłącznie wieża pod koniec, nie?
No, z tego co pamiętam, tak. Tam był jeden taki moment, że chyba strzeliłem właśnie w bok tej wieży jeszcze, ale no też nie z kumuli, ale przecież no nie miałem pewności, czy ona nagle znów przodem wieży do mnie nie obróci.
No, dokładnie.
Także no też to jest takie gdybanie, co by mogło być.
Pewnie. Okej. Czy masz coś jeszcze do dodania?
A tak, jeśli bym mógł, to chciałbym kogoś pozdrowić, mogę?
Pewnie, że tak.
To pozdrawiam oczywiście tutaj moich kolegów z Plutonu, czyli Miłosza i Droida, klan 3XR, klan Bipro, szczególnie Chochoła, no i ogólnie wszystkich moich znajomych i przyjaciół z gry World of Tanks. Pozdrawiam wszystkich.
Super. Dzięki, że wystąpiłeś. Ja się z wami żegnam. Pozdrawiam Bany.
I myślę, że do następnego odcinka.
Do następnego.
Okej, cześć.
Cześć.